Powróciłem!
Ej, kiedy wyszedłeś?
Trzy dni temu. Czołgałem się w komputerze kryjówki. Nie widzieliście, że mnie nie ma?
A, ta!
Nie, brakowało nam ciebie.
Ta! To dlatego cię nie było.
Nie mieliśmy pojęcia.
Szczerze mówiąc, to, to nie, nie wiedziałem.
Tęskniliśmy za tobą, wiesz?
Miecz sprawiedliwości.
Zrobiłem remont kapitalny sieci komputerowej kryjówki i teraz spokojnie mogę podłączyć to.
Co to? Do ćwiczenia miecza.
W zasadzie wszystko może służyć do ćwiczenia miecza, ale...
Racja, połóż kostkę na głowie.
Nie, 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 nie,
O, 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 o,
Nie, hej, hej,
nie,
Lepiej
stój!
o, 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 nie.
on niż ja.
Patrzcie!
Witam, jestem Hali, nowy system operacyjny kryjówki.
No i co ona robi?
A co chcesz, bym zrobiła?
O!
Ona nas rozumie?
Cześć, Hali!
Katana!
Ona wszystko potrafi. Jest jak żywa osoba w środku komputera. Umie wykryć i wyeliminować zagrożenie, zanim się o nim dowiemy.
A mamy już kogoś, kto eliminuje zagrożenie? Ma on cudny miecz o imieniu Sprawiedliwość. O! Ścios! Twój głupi komputer wylaserował mój miecz!
Bo twój miecz zamierzał zabić Jaspera. O!
Hali go uratowała.
Dzięki, Hali!
Nie mnie dziękuj. Podziękuj Ściosowi za to, że mnie stworzył. To geniusz.
O, pewnie mówisz to wszystkim programistom.
Tylko przystojnym.
<laughs> O.
Hmm, ktoś jeszcze poczuł się niezręcznie?
O, alarm na szczęście.
Co jest?
Ktoś porwał psa wiceburmistrza.
Mm, niekiedy pilnuję. W drogę!
Jasne.
O, ja mówiłem do miecza, ale jak chcesz, to możesz iść.
E, czekaj, może Hali pomoże.
Jak?
Przeanalizowałam ponad milion profili przestępczych i znam tożsamość przestępcy. Znalazłam jego lokalizację i wysłałam tam policję.
I nic nie musimy robić?
Cieszcie się dniem wolnym.
O rany!
Da się zrobić, ale ona jest
Hej!
Szukaj chipsa!
fajna.
Zaczekajcie, ciągle mamy problem. Skończyły się fritelsy.
No to weźmy pieniądze i idźmy kupić.
Tak.
Nie możemy. Przez ten konkurs w całym mieście wyprzedali chipsy Frittles.
Ciekawe, jak twój komputerek to rozwiąże.
Zlokalizowałam porzuconą dostawę z opakowaniami Frittles w porcie Swellview.
Super.
Ta!
Wow! Zdążyłeś powiedzieć, że nic nie da się zrobić, a to bing! I ona ci mówi...
Jazda do doku!
Tak!
Chwileczkę, idę z wami.
Zaczekaj, Ścios. Musisz przeprowadzić kilka testów mojego oprogramowania.
O, y, okej.
Pa!
To jakie oprogramowanie mam przetestować?
Niczego nie musisz testować, głuptasku. Musimy wyeliminować Reja.
Co?
Musimy wyeliminować Reja. Prawie zabił Jaspera. Jest zagrożeniem. Musi być wyeliminowany.
Nie, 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 mała. Nie możesz wyeliminować Reja. Może muszę przeprowadzić parę testów.
Hej, chciałbyś zobaczyć odjazdowy pokaz laserowy?
A zmieniasz temat, żebym zapomniał o tym, jak chciałaś... O ja... Ale odjazd!
Wyglądają jak banda ludzi kretów.
To jest banda ludzi kretów. Takie same wysadziły kryjówkę.
Ta, ale tam był tylko jeden koleś. A tu jest jakaś... jakaś banda ludzi kretów.
Ludzie krety są wszędzie!
Nie podoba mi się, jak tak robią.
Mama zawsze mówi, że ludzie krety wejdą mi w nocy do pokoju, jak nie zjem kolacji.
Bo tak robimy.
O, co?
Wiedziałem!
Na serio?
Ej! Nie obchodzi mnie, co się dzieje w pokoju Jaspera. Ale obchodzi mnie to, że wy, ludzie krety, jesteście w naszych tunelach. Poszli mi stąd!
W waszych tunelach?
Ta!
Nasi przodkowie wykopali te tunele wieki temu.
A my je znaleźliśmy parę godzin temu, a to znaczy, że są nasze.
Tak się robi w naszym kraju.
A, sorki, to już
Nie, nie jesteśmy z
Udawajmy, że to się nie stało.
przeszłość. Trochę wstyd.
Wynocha z tuneli!
A jak nie wyjdziemy? Co wtedy zrobisz, owłosiona laluniu?
Mogłabym ci powiedzieć, ale wolę was zostawić w ciemności!
Przestań mnie bić!
Y, sorki, twoja twarz jest bardzo krecia po ciemku.
Ech, złaź ze mnie!
Co ty wyprawiasz?
Boję się ciemności.
Ale już jest jasno!
Lubię siedzieć na rękach. Au.
Zjeżdżaj!
Dobra.
Wpadłam tylko po wypłatę, a potem muszę iść. E, dobrze się czujesz?
Flibin dibin Blair.
Wciśnij play. Okej.
Halo, to ja, Ścios z pracy. Dobra, więc nagrałem ten filmik, bo się potknąłem i niechcący zaaplikowałem sobie uspokajacz dla tygrysów.
Uspokajasz dla tygrysów?
Zgadza się. Uspokajacz dla tygrysów, którego w tej chwili Rej i Henryk bardzo potrzebują, więc proszę, weź butelkę z biurka i zanieś im do zoo.
Do zoo?
Zgadza się, do zoo. Tygrysica i jej dzieci liczą na ciebie. Sam bym ją zaniósł, ale jestem pod wpływem uspokajacza i prawdopodobnie gram na fortepianie przebrany za pawia.
Ścios, nie mogę iść do zoo!
Zgadza się, za pawia. Nie zapomnij, małe bezbronne tygrysiątka liczą na ciebie. Masa iksików i masa o. Ścios! <laughs>
O! Okej, okej. Pójdę do zoo, podrzucę uspokajacz dla tygrysów, nie dam się pocałować kumplowi i sobie pójdę. Na pełną moc!
Dawaj mi trochę saksu, gigaczmo.
Spoko, ścios!
Panie kochają ściosy.
Wcale nie!
Co? Co? Co?
Ej, no co
Ej, no
Co się
jest?
co jest?
stało?
Ja jestem!
Ja również jestem!
Ej, co robicie w naszym tajnym pokoju?
E, dlaczego macie tajny pokój?
Zrobiliśmy, co kazałeś, jak nas wykopałeś ze swojego tajnego pokoju, pamiętasz? Zróbcie sobie własny pokój. Ten pokój jest dla walczących ze zbrodnią.
Tak.
Ty weź tak nie mów. Dlaczego tak mówisz? Ja tak nie mówię, Szodło.
Tak jest.
Ej!
Mówisz, mówisz właśnie tak.
Czy to imprezowe churro?
Dios mio!
A, to jest churro na fiestę, a wy nic nie dostaniecie.
Ta, ten pokój jest tylko dla nie walczących ze zbrodnią.
O!
Okej.
Ta, zabierajcie stąd swoje tyłki.
Tak, wynocha.
Okay. Nie mów tu
Spokojnie, po prostu wyjdźcie, nie?
Wynoście stąd,
zabierać tyłek!
Dobra?
wyjdźcie z naszego pokoju.
Ma prawo
Nie dotykaj mnie!
Ej,
Zabieraj te łapy, bo cię...
Teraz
A masz cios!
Ło, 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 ło!
On używa moich kolorów!
Stary! Słuchajcie. Dogadajmy się.
Co proponujesz?
Możecie zachować swój pokój tylko dla siebie.
Super.
Okej.
Nie chcę!
Okej, to jeszcze nie koniec. Nie koniec. Ja i Ray zachowamy nasz pokój tylko dla siebie.
Ale nasz jest słaby!
Wciąż okej.
Ale, ale ja i Ray zabierzemy to churro na fiestę ze sobą.
Tak, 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 o tak! Weź, weźmiemy churro!
Stoi.
Stoi.
Tak, tak!
Tak! No, tak!
Czuro jest nasze! Zabieramy je! Bierz je i znikamy!
Tak!
Bierz, bierz!
Ta. Możecie wziąć to czuro.
Ekstra!
Ale tylko kiedy je wyrwiecie z moich zimnych, martwych rąk!
Co ty robisz? Ej, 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 ścios!
Ej, oj, dość, starczy! Hej, co, weź!
Przestań, człowieku!
Co ty robisz, ścios? No co ty, ej?
Okej, musisz się uspokoić.
Smacznego czuro!
Okej. Okej. To ja idę wysadzić kryjówkę.
Mam iść za nim, czy...
Wszyscy powinniśmy iść za nim.
Odrobinę wyżej, tro, troszkę wyżej. O, o, o tak dobrze, tak, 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 o tak.
Ścios!
A, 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 masz jakiś problem?
Pamiętasz, jak kapitan i Niebezpieczny walczyli z tym olbrzymem, który gadał do ręcznika?
Jak mógłbym zapomnieć? Jednak zapomniałem. No i co?
Na szyi miał symbol z filmiku z zakładnikiem, który był też na puszce flaczek gazu.
Okej.
A naukowcy z korporacji Nauki Zło mają go na kombinezonach.
Niech to gęś.
A kiedy ktoś ukradł najbardziej jadowity kaktus na świecie, została kartka z tym logo.
O mamcio, był też na każdym monitorze kryjówki, kiedy zhakowano komputer.
Serio?
Tak, chyba walczymy z tajną grupą łotrów i nie wiemy, kim oni są.
Właśnie.
Szybko, poszukaj tego loga na wszystkich dostępnych grafikach, a ja pomiziam się z Caitlin. Nie? Mm. O, bo, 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 bo.
O Boże.
O Boże! O Boże! Tak by powiedziała Caitlin, gdyby mówiła.